Czy dostałam informację, żeby pojechać do drugiego Lego Store'u, ponieważ jest tutaj minifigure... Czy dostałam informację, żeby pojechać do drugiego Lego Store'u w Budapeszcie, bo tam jest fabryka minifigurek? Być może. Czy nagramy z tego względu drugi filmik z Budapesztu? Jak najbardziej. Cześć, witajcie na kanale Cioci od Klocków. Ja nadal jestem na wycieczce dwudziestoczterogodzinnej w Budapeszcie. Mam godzinę dwunastą pięćdziesiąt jeden. O godzinie siedemnastej muszę być już na lotnisku, ale nie mogłam sobie odmówić, żeby zobaczyć drugi Lego Store w Budapeszcie, ponieważ od wcześniejszego pracownika z tego wcześniejszego Lego Store'u, możecie zobaczyć sobie relację tutaj u góry, dostałam informację, żeby pojechać do Galerii Alle, ponieważ tutaj jest nowy, odświeżony, odrestaurowany Lego Store, w którym jest między innymi coś charakterystycznego dla Budapesztu. Podobno są tutaj figurki z jakimiś symbolami węgierskimi, także trzeba to zobaczyć. No i przede wszystkim jest też Minifig- Minifigure Factory, czyli fabryka minifigurek, coś, co mogliście zobaczyć u mnie na filmikach w Lego Store z Barcelony. Nie zajmuję już tutaj miejsca, bo widzę już, jak wujaszek kręci głową. Nie gadam, wchodzimy. Nie będziemy się tutaj skupiać za bardzo na tym, co jest na ścianach, ponieważ to mogliście zobaczyć już na innych moich recenzjach z Lego Store'ów. Tutaj skupimy się głównie oczywiście na Minifigure Factory, tak chodźcie. Czekam, żeby kupić opakowanie, bo tak jak pamiętacie, najpierw trzeba kupić opakowanie, żeby potem wydrukować sobie tą minifigurkę. Także kupię może cztery? Cztery minifigurki, może trafi jakaś na konkurs. Za cztery minifigurki zapłaciłam piętnaście tysięcy forintów, nadal nie wiem, ile to jest, zrobimy sobie tutaj przelicznik. Idziemy je teraz skomponować. Pierwszą mamy już zrobioną, teraz reszta, czyli wszystkie inne trzy. Teraz musimy dorobić sobie dalszą część naszej minifigurki, czyli prócz torsika, który się właśnie drukuje, dodać nóżki, akcesoria, główki, no i włoski. Mam już cztery główki. Czekamy, aż się nagra.
Ale to fajnie wygląda. No dobra, skoro i tak czekam na e, wydruk minifigurek, to pokażę Wam tutaj jeszcze z bardziej bliska e, wszystkie nowości, które możecie dostać w Lego Store'ach. U nas w Polsce również. To jest coś, na co najbardziej choruję, czyli przepiękny Bowser. Naprawdę ładnie wygląda, ale zobaczcie skalę. Jeżeli mieliście kiedykolwiek do czynienia i widzieliście tego Bowsera, to zobaczcie, jak Black Panther wygląda przy tym ogromnie. Zerknijmy sobie jeszcze na ściankę Pick a Brick. Tutaj również nie ma kubeczków, są woreczki. Lego Store Budapest. A co do jakości, do tego, co jest na samej ściance, to jest to dokładnie to niemal to samo, co w tym wcześniejszym Lego Store, także nie ma tutaj żadnych mega e, unikalnych klocków. Spoko. Jeżeli ktoś potrzebuje do budulca, to jak najbardziej, ale nie ma, nie ma tutaj żadnych unikatów. Nawet jestem w stanie stwierdzić, że w Lego Store w Polsce jest ona bardziej wyposażona. Dobra, szukamy, gdzie jest moja minifigurka. Nie widzę, nie widzę. Ale moja chyba już schnie, także czekamy, aż się, aż się skończy. O, zobaczcie. Ciocia jest już gotowa, już sobie schnie, czeka na to, żeby ją odebrać. Hihi. No i tak jak wspomniałam, jedna minifigurka z Lego Factory będzie do wygrania. Wystarczy tylko, że napiszecie, komu taką minifigurkę byście dedykowali i komu podarowali. A może schowalibyście dla siebie. Będzie mi bardzo miło, jak napiszecie to w komentarzu, a ja sobie wybiorę najbardziej kreatywną odpowiedź. Mamy to, minifigurka jest gotowa. Ja bardzo się cieszę, że tutaj jednak przyjechałam, także wielkie dzięki dla pracowników Lego Store w West End za to, że mi powiedzieliście o tym, tak nie zrozumiecie, ale dzięki Wam bardzo. Mam unikatowy prezent z Budapesztu, bardzo się cieszę. No i tak jak wspomniałam, jedna figurka będzie do wygrania. A ja Wam dzisiaj bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że ten króciutki vlog Minifigure Factory Wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście łapka w górę, subskrypcja i co? Widzimy się na następnym filmiku. Buziaki od cioci. Pa!